Dobry wieczór, kochani. No u mnie wieczór, nie wiem jak u Was. Ja zostałam sama, już sobie rozłożyłam łóżeczko i mój tatuś już śpi. Jest godzina 11 w nocy, ale z tego względu, że ja no, chodzę spać około godziny pierwszej w nocy, 12, pierwsza, w zależności od humoru, to siedzę i po prostu oglądam film, znaczy film, program w sumie, bo ja nie mam polskiej telewizji w Anglii i oglądam Polacy za granicą. I słuchajcie, kupiłam słonecznik, o taki, i szykuję dla mojego taty kieliszek słonecznikowy. Ja jako dziecko bardzo często skubałam właśnie z moim tatą słonecznik i jak się napełnił kieliszek, to żeśmy takiego szota sobie robili słonecznikowego i wydaje mi się, że mój tata dawno tego nie miał, więc po prostu skubię ten słonecznik i mu robię takiego szota, aby miał rano, aby, wiecie, <clears throat> mój tata ma prawie 85 lat i mało je, trochę schudł, trochę się o niego martwię i chcę, aby miał dostarczone jakieś tam oleje, witaminy i tak dalej. Więc on mi zawsze takie rzeczy robił, jak ja byłam mała. To ja mu się teraz po prostu odwdzięczę i zrobię mu to, jak on jest starszy, a ja jestem młodsza. Także oglądam, słuchajcie, Polacy za granicą i póki co mam tyle tego słonecznika, bo zaczęłam właśnie niedawno. No i jak skończę, to idę spać, ale zaczynam tego vloga wieczorem, ponieważ chciałam Wam o tym powiedzieć, bo czytam Wasze komenty i zauważyliście, że tu odżyłam, że stałam się znowu tą samą Sarą jak sprzed laty i powiem Wam, że naprawdę tak się też czuję. Czuję się optymistyczna, pozytywna.
kochana i planuję tutaj przyjazd na styczeń, więc myślę, że będzie ok. Myślę, że będzie ok. Może nie pod każdym kątem, każdy ma swoje jakieś tam wady i zalety, ale mój tato, z tego co widzę, to nie chce kończyć tej znajomości za pierwszym razem. Więc ja się skupiam na moim programie i słuchajcie, widzimy się jutro. Jutro jest bardzo pozytywny dzień, dlatego że widzę się z moją mamcią. Idziemy do restauracji. Także nie wiem, pierwszy raz będę w tej restauracji tak naprawdę. Podobno jest taka, wiecie, mega bougie i w ogóle. Nigdy tam nie byłam, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale niedziela będzie na pewno udana. I ten czas tak leci, słuchajcie, ja już nie wierzę, że ja jestem tutaj 8 dni. Gdybym przyjechała na tydzień, to wydaje mi się, że ten tydzień to by było stanowczo, ale to stanowczo za mało. Także bardzo się cieszę, że wyszło tak z biletami, że przyjechałam na 2 tygodnie, bo chyba bym tęskniła za bardzo. No. W każdym razie tak zaczynam tego vloga. Jeżeli mi się uda nagrać mojego tatusia reakcję jutro odnośnie słonecznika, to Wam nagram. A jeśli nie, to nie. Najważniejsze są chęci, a nie to, co się tam, wiecie, pokazuje. A więc zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że ucieszy się. 40 minut ponad. I szocik zdrowotności jest gotowy. Zobaczymy, jaka jutro będzie mojego tatusia reakcja. Zobacz, co ci zrobiłam wczoraj.
No. O, o, o.
Szot ze słonecznikiem skubałam.
Tak, no.
Tak, skubałam wszystko, bo pamiętam, że ty też mi tak robiłeś. To masz na zdrowie.
No, dziękuję.
Siedziałam, widzisz, ile wyskubałam tego słonecznika. Już mnie aż palce bolały i ten, ale mówię, nazbieram. No. Kochani, ja dzisiaj make-up zaszalałam. Kupiłam sobie te rzęsy wczoraj i dzisiaj je założyłam i tak wyglądają. Zrobiłam sobie też takie delikatne fale z, zobaczcie, z taką kokardunią. Jest niedziela, mnie dzisiaj mama zaprosiła na obiad do restauracji, po prostu chciałam wyglądać lepiej. Chwilowo jestem u siostry, bo też mnie zaprosiła na zupkę.
I po prostu później się spotykam z mamą. Także chciałam wyglądać, wiecie, niedziela i w ogóle. No, także pokażę Wam, jak ta restauracja wygląda później, nie?
Yeah.
Dobry jest ten drobiowy. Good, this bake,
Ja mam ochotę na gyrosa chyba.
But this is better than wzięłaś wino?
Dlatego, bo Nie, nie wzięłam wina, wzięłam podwójną wódkę <laughs> sobie.
Burger with Beef.
Ach, żubrówkę wzięłam, jestem w Polsce, to wiecie.
Good too? You eat?
Mamy makarony, risotto, ryby, sałatki, pizzę, ale wiecie co, ja mam ochotę na ten, chyba na gyrosa. A jak to jest ten gyros? Dobry jest, zapiekany?
A zapiekany to, jeżeli pani lubi w sosie, to tak.
No lubię, no w sosie lubię. Okej, to ja sobie wezmę.
Wiesz?
Trzynastkę gyros zapiekany.
Aha.
On jest w sosie, nie? No, także zobaczymy.
Ja też burger.
Ja jestem tu pierwszy raz, bo słuchajcie, tutaj kiedyś były imprezy, nie? Tu było kiedyś Czako, a teraz jest piękna restauracja. Tak wygląda ta restauracja. Jest naprawdę dość duża. Też robią imprezy okolicznościowe, ale powiem Wam, że wchodziło się na imprezę z drugiej strony, dosłownie tutaj, na przodzie. No teraz jest ta restauracja. Ja tutaj nie byłam, bo ja wtedy byłam dzieckiem. Moja siostra tutaj chodziła i mi opowiadała, jak ten raz mnie zabrała, słuchajcie, na imprezę ja jako dziecko, ale to była jakaś impreza w pianie, ale mówię wam, ja wtedy byłam nastolatką, a ona mówi, dawaj, chodź z nami. No i poszłam raz, no ale ja wiecie, wtedy byłam nastolatką, nie piłam ani nic. O Boże, no. Także zobaczymy, jak teraz podają tu jedzonko. Ja się ubrałam w spódnicę, pożyczyłam od siostry buty. Wyszłam teraz na fajkę, bo zestresowałam się też pewną sytuacją i tak, no, zamówiłam sobie <laughs> drinka z podwójnej wódki żubrówki. Także no. Jezu, słuchajcie, ja sobie wzięłam tę zapiekankę gyros, ona jak na trzech ludzi, ale ja wcisnę pomału. <laughs> Daniel sobie wziął, co ty masz, drobiowego burgerka?
No, burger
Ale zobacz, ale wystaje ten burger.
Dave, Dave, Chicken bacon or beef bacon? Chicken.
Chicken with, yeah.
A mama sobie wzięła żebereczka.
Żeberka wzięła. Popatrzcie, ja bym tyle zjadła.
Enjoy. Słuchajcie, to było takie duże. Ja nie wiem, chyba ze dwie piersi z kurczaka, także tyle zjadłam.
Trafił do mnie, o, kupiłeś nową pralkę, było mówić, bym ci pomógł.
I ten. I chyba sobie zapakuję i będę miała obiad na jeszcze później i na jutro chyba. No. Mama też, o. Tylko chłopaki zjedli burgery, Daniel w sumie połowę, no ale no.
No.
Cikuniuś, skarpetunia, muszę cię nagrać, bo ten jęzorek jak sisulka wystawi.
To się coś odzywał do ciebie?
O.
O. O. Jemu tylko trochę attention i on już świr. <laughs> Jest kolejny dzień i my się wybieramy w góry. To znaczy w góry. No, mamy też kiełbę, może zrobimy sobie ognicho. Jest piękna pogoda. Słoneczko świeci, także mam nadzieję, że się uda. I co? Patrzcie, patrzcie na tego Kajtusia. <laughs> Kajtek, Chico, Chicken. <laughs> Ja już mu 10 imion wymyśliłam. <laughs> No. No i już jedziemy. Wygodnie, ciepło jest, co? No, ciepło. Może ściągnij sobie te rękawiczki na razie. Po co ci to?
Bo mama mówiła.
Bo mama mówiła, ale nie jest zimno. <laughs> Masz ci los. A gdzie tato?
A ile im?
A, pokaż mi w ogóle ten garaż. No to idziemy. Góra. Ślężański Park Krajobrazowy. Dużo ludzi, słuchajcie, bo Dzień Niepodległości. No.
To jest jak krótkocika.
No to idziemy. Góra. Ślężański Park Krajobrazowy. Dużo ludzi, słuchajcie, bo Dzień Niepodległości. No.
To jest jak krótkocika.
Patrzcie, śnieg już tutaj, bo już coraz wyżej jesteśmy. <laughs> Masakra. A już żeśmy przeszli tyle. Ale mamy kiełbaski, także ognicho zrobimy. Tarabanisz się? Dawaj za rękę.
Ale myślałam, że to
Jejku, ale tu tego ciapa, patrzcie na tę ciapę. Daj mi tak o rękę, czekaj. O, dawaj, idziemy. Fajnie.
Kasia, chcesz jedną kij?
Jesteśmy teraz przy przystanku piątym. I powiem wam, że tych przystanków jest 12. I niestety chyba dzieciaczki po prostu nie dadzą radę, żeby to wszystko przejść i chyba będziemy zawracać. Także szkoda, że nie zrobimy wszystkiego, no ale niestety dzieci zmęczone. Widzisz, tutaj jesteśmy teraz. Tu jesteśmy.
Celu?
Co? No. My jesteśmy przy Ptaki Ślęży. No, orzechówka, włochatka.
A to to je taka czarna?
A to jest dzięcioł czarny. No i chyba co, zawracamy, nie? Kupiłam, biorę sobie magnes na pamiątkę ze Ślęży. Co prawda nie zeszliśmy na szczyt, ale tutaj można było magnes, a ja uwielbiam magnesy, mam tyle w domu, także biorę na pamiątkę. Idę na ogródek, bo będziemy sobie tutaj smażyć kiełbaski. Kupiłyśmy śląskie, mamy piweczko miodowe. Gdzie jest ta szmata w końcu?
No Tomek powiedział, że ten. A tutaj się już fajnie pali. No ten mówił, że... O, dobra jest. No, także sobie zjemy. Powiem wam, że jestem zmęczona. No, już dochodzą kiełbaski do siebie. Ale pachnie. Zimno na dworze, no ale trzeba korzystać z grilla. No.